Witajcie! Dzisiaj przygotowuję dla Was ciasto intensywnie czekoladowe. Bardzo sprawdzone ciasto na wszelkie okazje, ponieważ większość z nas lubi czekoladę, dlatego jest to taka bezpieczna opcja. W misce mieszamy prawie wszystkie składniki na ciasto, czyli mąkę, kakao, cukier, 2-3 krople esencji waniliowej, 2 jajka, 2 łyżeczki cukru waniliowego lub wanilinowego, w zależności od tego, co macie, łyżeczkę sody oczyszczonej, żeby nam pięknie wyrosło. Do tego 100 ml ukwaszonej śmietany, a także ja dodałam oliwę z oliwek. Możecie dodać inny tłuszcz, masło na przykład. Teraz wszystkie te składniki bardzo dokładnie mieszam na jednolitą masę. Ona już będzie dosyć rzadka, za chwilę po dodaniu wody ona będzie w ogóle lejąca. Piekarnik już nagrzewam do 170 stopni góra-dół i teraz mam wrzątek, który stale mieszając mikserem powolutku wlewam do ciasta. Troszeczkę może Wam się nachlapać, ponieważ tak jak powiedziałam, jest to całkowicie lejące się ciasto. Mieszam to bardzo dokładnie na jednolitą masę. No i pozostaje mi dodanie posiekanej czekolady, którą mieszam już za pomocą łyżki. Teraz bardzo ważna sprawa. Musicie mieć szczelną formę. Jeżeli nie macie szczelnej formy, to wyłóżcie ją folią do pieczenia lub pergaminem. Ja akurat użyłam papieru do pieczenia, ale formę mam szczelną. Dlatego przelewam moje ciasto do mojej formy. Jak widzicie, ono jest całkowicie lejące. Piekę przez godzinę w 170 stopniach do tak zwanego suchego patyczka. Na patyczku mogą pozostać okruszki, ale to już będą suche okruszki, które się po prostu przykleją. Teraz przygotowuję polewę, czyli wszystkie składniki na polewę wkładam do rondelka i zagotowuję od momentu wrzenia, gotuję przez około 7 minut, żeby nieco zredukować płyn. Zaraz po upieczeniu wyjmuję ciasto i nakłuwam je na przykład wykałaczką lub innym cieniutkim przyrządem. Możecie ponakłuwać całe ciasto i teraz przelejemy w to naszą masę karmelowo-czekoladową, która bardzo nawilży to ciasto, obciąży je. Tutaj powstanie taki bardzo piękny dołek po środku tego ciasta. Ktoś może sobie pomyśleć, że jest niedopieczone, ale nie, ono jest bardzo dopieczone. W końcu było do suchego patyczka, natomiast my dodajemy mu teraz niesamowitego smaku. A ten dołek wygląda naprawdę moim zdaniem rewelacyjnie. Ja jestem zachwycona tym ciastem, lubię takie nieregularne ciasta, które kojarzą mi się z takimi tradycyjnymi angielskimi wypiekami.
Takie typowo domowe, pyszne, czekoladowe, aromatyczne, wilgotne i puszyste ciasto. W przekroju jest czarne i jak widzicie było płynne, teraz jest już w formie stałej, jest naprawdę pyszne. A po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!